dostałbym bana.
Jak mówią, że za 5, 10 czy 15 koła nie da się godnie żyć. Ja nie wiem, bo ludzie wykształcili innym ludziom obraz jakiegoś pierdolonego dobrobytu jako normę, stary. Ja nie wiem, to jest ciężka patologia. Stary, dobrobyt jest wtedy, kiedy płacisz za mieszkanie, masz samochód i masz co jeść. To jest dobrobyt. Popatrz sobie na kraje, które nie są w Unii Europejskiej. Tam nie ma, jakby my zajebiście żyjemy w porównaniu do innych ludzi. Ja nie wiem, ciężkim przyjebem trzeba być, nie? Żeby zarabiać powiedzmy 5000 miesięcznie i się czuć jak śmieć. Stary, żyjesz zajebiście, jest w porządku. Nic się nie dzieje. Jak ktoś zarabia 40-50 tysięcy, to zajebiście, to ma wybitne warunki. No. Ale jest, wiesz, pełno influencerów, którzy, oni nie mają pieniędzy. To jest najlepsze w tym wszystkim, że te kurwy jebane, które kreują te swoje wyjebane życia, oni nie mają pieniędzy. To jest to są pozerzy pierdoleni. Ja mam pieniądze, ale ja mam pieniądze dlatego, że ich nie rozpierdalam, kurwa. Oni je rozpierdalają, oni ich nie mają. Jestem przekonany, święcie jestem pewny, że te pierdolone prostytutki instagramowe nie mają pieniędzy. I generalnie się to przeważnie potwierdza. Ludzie, którzy mają pieniądze, kurwa, nie prowadzą Instagrama, który pokazuje życie, kurwa, jakby idealne. Bo kurwa takie nie jest. No jak masz pieniądze, to kurwa je reinwestujesz, wiesz, robisz coś z tymi pieniędzmi, inwestujesz w chaty i tak dalej. Nie siedzisz kurwa na Malediwach co chwilę, nie siedzisz kurwa na Maltach, nie siedzisz kurwa na jakichś tych.
Ale chcę wam powiedzieć, że naprawdę czuję się, jakbym cofnął się w czasie.
Są ludzie, którzy się kreują.
Tak o 12 lat. Strajki i starcia z policją wyglądają tak jak wtedy. Nawet premiera mamy tego samego.
Nawet w porównaniu do innych krajów w Unii, nie tylko poza. Tak, my żyjemy zajebiście, jest dobrze w chuj. Jakby patrząc na to, co było, jak ja byłem mały, miałem 5, kurwa, 6, 7 lat, jak byliśmy na początku, kurwa, Polską, tą kurwą, która nie miała nic, to teraz Polska generalnie w porównaniu do innych krajów, zobacz, co się stało z Francją. Francja to jest jebane gówno. Stary, jak ja miałem 6-7 lat, Francja to był, kurwa, kraj, na który patrzyłeś i mówisz, ale zajebiście. Dojebana kultura, zajebiste zabytki, bardzo bogaty kraj, bogaci ludzie. Dziś patrzysz na Francję i mówisz, kurwa, nie chcę, bałbym się tam pojechać, bo by mnie zabili. Nie ma, Francuzi, kurwa, kaput, kurwa, idi na chuj. Unlucky, kurwa. Poszli, kurwa, i się sami rozpierdolili. No, aktualnie chyba Niemcy mają lepiej od nas, Szwajcarzy na pewno, jeżeli chodzi o warunki. Oni dobre, dobre pieniądze kroją. Ale poza Niemcami, kurwa, i Szwajcarami, to ja nie wiem, kurwa, czy jest jakiś kraj w Europie, który ma lepsze warunki, kurwa, niż my, jeżeli chodzi o gotówkę. W Anglii też trochę więcej zarabiasz, ale Anglia, kurwa, też jest taka nijaka. Co jest najgorsze, znaczy najgorsze i najlepsze w tym wszystkim, to ja pamiętam jak za dzieciaka sobie tak myślałem, kurwa, te Francje, Hiszpanii i tak dalej, takie dojebane państwa, a dzisiaj uważam, że te wszystkie państwa to gówno i w sumie to Najbardziej, kurwa, logicznym krajem do życia jest Polska, jeżeli chodzi o to, że wiesz, że wyjdziesz na ulicę, nie boisz się, że cię ktoś zadźga nożem, jakby te wszystkie kraje się jakieś skurwiałe zrobiły. Że kiedyś sobie myślałem, no fajnie by było pojechać do Francji, kurwa, zobaczyć Hiszpanię i tak dalej. Dzisiaj, kurwa, jak myślę o Hiszpanii, Francji, to ja widzę upadłe gospodarki, kurwa, upadłe państwa, upadłe kultury i rozpierdol ciężki. Nie jest tak źle, kurwa, w tym kraju. Norwegia, a kraje skandynawskie to jest inna bajera. To ja bym generalnie, oprócz Szwecji, bo chyba w Szwecji jest przejebane, jeżeli chodzi o jakieś bezpieczeństwo i tam jest ciężka patologia, to te kraje, właśnie Norwegia, to bym do Norwegii na pewno ten... Co jest obok Norwegii, kurwa, mapa świata, bo ja jestem, kurwa, przyjebany i geografia to jest moje, ten... Mapa Europy. Szwecja właśnie teraz chyba dołączyła, nie? Do tego. Czekaj, może tak. Norwegia, Szwecja, no właśnie, Finlandia. Norwegia, Finlandia to nie mam obaw, ale do Szwecji bym nie pojechał chyba, bo Szwecja z tego co się orientuję to ciężka kurwa patologia się tam odpierdala. Ale do Norwegii bym pojechał, do Finlandii bym pojechał chętnie. No. No. Polska kurwa, co jest najlepsze, to ta kurwa, to jest hit, bo Niemcy zaraz też się wypierdolą i Polska kurwa, jak nie będzie żadnego konfliktu i żadnych innych kurwa przeciwwskazań, by mogła być liderem w rejonie. Moglibyśmy być kurwa Niemcami, które były dla nas w 2004 roku. Jakby Niemcy będą, wiesz, słabszym państwem od Polski, kurwa, a Polska na arenie międzynarodowej Europy będzie kurwa na pozycji Niemiec z 2004 roku. To jest pojebane. Jakby jaki tu się progres odpierdolił. No. Zobaczymy, co się tutaj wydarza. Islandia? Nie wiem, no Islandia kurwa jakby nie jest w ogóle w kręgu moich zainteresowań, nawet nie wiem jak wygląda. W Norwegii jest w chuj ładnie, tak, bo to są, wiesz, tam są klify, tam są kurwa te rzeczy. To ja bym chętnie generalnie się do Norwegii na pewno wybrał. W Szwajcarii, Szwajcaria jest na pewno bezpiecznym krajem i jest bardzo logicznym krajem, bo dobra, mogę wam powiedzieć, byłem teraz w Szwajcarii i się podowiadywałem kilku rzeczy i tam mi się kilka rzeczy bardzo podoba. I są to skrajne rzeczy, ale są moim zdaniem logiczne. Skrajne i logiczne. Jeżeli tam nie masz pracy, nikt nie wynajmie ci mieszkania. Jeżeli chcesz wynająć mieszkanie, to oni dzwonią do twojej pracy i się upewniają, że ją masz. I teraz tak, jeżeli już uda ci się zdobyć mieszkanie, bo tam nie jest tak, że masz pieniądze i idziesz wynająć mieszkanie. Ty idziesz porozmawiać z właścicielem mieszkania, idzie jeszcze 20 innych osób i właściciel mieszkania sobie wybiera, kto od niego będzie wynajmował. I teraz sytuacja, wyobraź sobie, że tracisz pracę i nie zapłacisz za czynsz na czas. Przyjeżdża policja, przyjeżdża właściciel, przyjeżdża firma wyprowadzkowa i cię wypierdalają z chaty. I nikt więcej już ci w Szwajcarii nie wynajmie mieszkania. Prawdopodobnie. No.
Jest zajebiście, jeżeli masz tam własność, to to jest twoja własność i to jest kurwa święte i wypierdalaj. I oni są, bardzo czysty kraj to jest generalnie, tam nie ma w ogóle śmieci, tam ludzie kurwa palą papierosa, nie wyrzucą go na ziemię, idą do śmietnika go wyrzucić kurwa. To jest, ja się bardzo zdziwiłem w Szwajcarii, bo to jest kraj niedoświadczony pierwszą wojną światową i drugą wojną światową, ale budownictwo ma z PRL-u. To jest kurwa dziwne, nie? Jakby oni są w chuj nabici sosem i w chuj tego nie widać w budynkach. Krajobrazy zajebiste. Samochody na ulicach dojebane, to widać generalnie, że tam kurwa S-ki, RS-ki, M-ki, M, jakby same samochody w kurwa super wyposażeniach i ogólnie bardzo zadbane, ale oni jakby po budynkach nie widać, że to jest jakiś wysoki standard i po mieszkaniach ich. Jak sobie rozmawiałem z moją mamą, to oni w chatach kurwa żyją sobie jak w PRL-u, stary, nie? Oni mają wyjebane, oni nie robią sobie, jak my mamy chaty kurwa wyposażone i zrobione, to u nich to jest jakiś kurwa ciężki, ciężki luksus i tam kurwa milionerzy żyją w takich chatach, które są w miarę nowocześnie kurwa urządzone. Oni mają wyjebane, oni kurwa mają szafkę z PRL-u, człowieku, łóżko, które jest jakieś byle jakie i se żyją. Tam by ci kurwa karaluch przebiegł po podłodze, zarabiając kurwa, nie wiem, 6-7 tysięcy franków miesięcznie i oni mają to w piździe, stary. Oni sobie wolą iść do restauracji niż chatę zainwestować. To jest pojebane generalnie. A Dania? W Danii też nie byłem, ale bym odwiedził generalnie. O Danii nie słyszałem nic złego. O Szwecji słyszałem źle, o Francji jest źle. Hiszpania, z tego co wiem, to ma kryzys jakiś kurwa. Włochy też mają jakiś kryzys, jeżeli chodzi o gospodarkę. Portugalia, chuj wie, bo nie interesowałem się zbytnio. Grecja to w ogóle zapaść Europy. No, Turcja mnie jakoś nie interesuje, ale wiem, że oni się generalnie w miarę trzymają. To jest mocny generalnie gracz w Europie, jakby mocne państwo. Myślę, że Rosja raczej by nie chciała podskakiwać Turcji, Irak, Syria też by się raczej nie chcieli z nimi napierdalać zbytnio, bo ich kurwa raczej zmietli. Rumunia chuj wie i te mniejsze kraje to tam chujami latają. Irlandia? Gdzie jest Irlandia? Nie wiem, gdzie jest Irlandia, człowieku, kurwa. No, ale ja generalnie uważam, że Szwajcaria to jest bezpieczne państwo, jeżeli chodzi o życie. To jakby tam bym się nie obawiał, że coś się odpierdoli. Ciężko najechać ten kraj przede wszystkim przez warunki geograficzne, nie? Jakby no, to ja bym sobie, jakby ktoś chciał kiedyś gdzieś ten, to tutaj ten kraj, kurwa, w tym miejscu jest bardzo bezpieczny. I Szwajcaria jest... Szwajcaria ma jedną zajebistą zaletę i możecie, kurwa, sobie myśleć o mnie co chcecie. Szwajcaria jest w Europie, ale nie jest w Unii Europejskiej. Ja widzę bardzo kilka jakby pozytywnych rzeczy. Jak tam prowadzisz biznes, restaurację, to ci nie przyjdą, kurwa, z jakimiś normami, jakimiś rzeczami. Prowadzisz knajpę, to ludzie cię oceniają po tym, jak kurwa, jakie tam są rzeczy. A nie po tym, kurwa, że wiesz, że ci wpadnie sanepid i to zamknie.
Tam widać, że nie są zjebani tymi zasadami, kurwa, europejskimi generalnie, nie? Czyli, że na przykład prawo własności to jest prawo własności, kurwa. Nie zapłacisz czynszu, wypierdalasz. Masz dziecko, chuj mnie to interesuje, wypierdalaj. To jest mój dom, kurwa. Ja ci tu udostępniam, nie zapłaciłeś, spierdalaj stąd. To jakby jak to usłyszałem, to mi się to bardzo spodobało generalnie, nie? To ja uważam, że to jest, kurwa, logiczne. Ktoś nie płaci, to niech spierdala. Bo wiesz, jak ktoś ci przyjdzie i powie, że nie ma pieniędzy, to ja myślę, że Szwajcarzy nie są, kurwa, tacy, że ci wypierdolą na bruk, tylko ci powiedzą, no dobra, no to kurwa, nazbieraj pieniądze, idź do pracy. Przyjdziesz, zapłacisz i jakoś to rozliczymy, rozłożymy sobie na raty, ale nie ma tam skurwysyństwa. Mieszkałem sporo czasu w Szwajcarii, bogactwo tego państwa głównie stoi właśnie, że nie brali udziału w wojnie, a kasę większość trzymała w szwajcarskim banku. Tak, no.
Obecnie trwa dyskusja, czy przesadzili strajkujący, czy
Jakby ja będąc tam byłem w szoku, że państwo niedoświadczone żadną wojną, kurwa, nie jest jakby, że to... Wiesz, no bo kurwa, dwie wojny światowe, stary, ludzie, straty w ludziach, straty kurwa pieniężne, grabieże, kradzieże, kurwa. Wszyscy trzymają pieniądze w Szwajcarii, a ten kraj, kurwa, nie jest jakiś wybitnie rozwinięty, jeżeli chodzi o infrastrukturę, budynki, nie? I tak dalej.
policja, która ochrania strajk
Mówię, kurwa, fajne drogi mają, fajne auta, ale te budynki to takie, kurwa, no dałoby się lepiej, mi się wydaje, nie?
rolników.